Cześć, witajcie, ja jestem Onem, a to jest mój kanał Grywalnie. Witam Was serdecznie w Świątyni Gracza. W dzisiejszym materiale mamy unboxing figurki z Quake'a. Jeżeli oglądaliście moje poprzednie materiały, to wiecie, że tą oto figurkę dostałem od widza, za co jeszcze raz serdecznie dziękuję. Jeżeli Wy byście chcieli zobaczyć unboxing paczki właśnie od widza, w której widzicie moją reakcję na to, jak otwieram i co tam jeszcze dodatkowo się znajdowało, to link do niej jest na dole w opisie, gdzie Was serdecznie zapraszam. Zaraz sobie bardzo dokładnie przeprowadzimy jej unboxing, zobaczymy sobie wszystkie szczegóły od samego spodu aż po samą górę, sprawdzimy sobie dodatkowo wymiar, czy jest taki sam jak wskazany na pudełko i sprawdzimy sobie też wagę i ogólnie ocenimy sobie figurkę. Jeżeli Wam ten materiał się spodoba, pamiętajcie, aby zostawić łapkę w górę, zasubskrybować kanał, bo ponad sześćdziesiąt procent osób nie subskrybuje, a ogląda, a bardzo bym o to prosił. Dzwoneczek, żeby nie ominąć żadnych moich materiałów. I jeszcze tak na szybko dokładne zdjęcia tej oto figurki znajdują się we wpisie na mojej stronie internetowej grywalnie kropka p l, gdzie Was serdecznie zapraszam i odsyłam do bezpośredniego linku, który znajduje się na dole w opisie tego oto materiału. A żeby zbędnie nie przedłużać, zaczynamy. Jesteśmy już na drugim stanowisku do nagrywania. Tak oto prezentuje się kartonowa obwolta, którą otoczone jest pudełko, w którym oto znajduje się figurka. Tak się prezentuje front, a tak się prezentuje tył. Mamy tutaj informację, że jest to trzydziestocentymetrowa figurka ręcznie malowana. Zaraz sobie sprawdzimy, czy na pewno ma te trzydzieści centymetrów. Sprawdzimy sobie wagę i zobaczymy sobie, jak te malowanie właśnie ręczne wygląda, bo to zawsze mnie w tych figurkach zastanawia i podziwiam osoby, które to robią. Po zdjęciu kartonowej obwoluty naszym oczom ukazuje się pudełko z figurką. Mamy to pudełko z szybką, więc możemy sobie zobaczyć przez nią figurkę, jaka znajduje się w środku. Tak prezentuje się przód, tak prezentuje się bok, tył, drugi bok. W środku figurka jest zapakowana w taką plastikową obwolutę zgrzaną, więc nie ma tych drucików, więc super, dzięki czemu jest ona zabezpieczona przed wszelkimi uszkodzeniami i czynnikami zewnętrznymi. Teraz sobie ją rozpakuję, pozbędę się tej obwoluty i już pokażę Wam figurkę w pełnej okazałości. Figurkę już rozpakowałem, zaraz Wam dokładnie położę na mojej podstawce do tortów i troszkę ją obkręcę i zobaczymy sobie każdy element od samego dołu aż po samą górę. I co jest ciekawe, znaczy tak, jeden minus na pewno jest taki, że ona nie ma podstawki, a figurki bez podstawki troszeczkę mi się nie podobają, ale w tym przypadku mamy zastosowaną dość ciekawą rzecz. Zobaczcie, mamy tutaj tą broń i jest ona jednocześnie podstawką. Jak tutaj sobie zobaczycie, widzicie, jest ona też podstawką, więc tak ta figurka stoi, to stoi równo dzięki temu, bo jeżeli to sobie zabierzemy, no to niestety ona już tutaj traci równowagę, więc o, jest ok, ale jeżeli lekki jakikolwiek ruch, no to już ona leci. Więc ta broń robi tutaj za podstawkę, jest ona montowana na takie coś. Skupmy się teraz na każdym elemencie tutaj po kolei w tej naszej figurce. Najpierw sobie zobaczymy cały dół. Tak wygląda ta cała broń. Jak widzicie, fajnie wszystkie elementy są pomalowane, zrobione. To jest wszystko P V C. Cała figurka jest z materiału P V C. Tutaj, jeżeli sobie przejdziemy, to też elementy są dobrze spasowane. Widać w niektórych miejscach, jeżeli chodzi o te malowanie, że komuś się troszeczkę omsknęło, ale generalnie w... najwyższa tutaj staranność została zachowana w przypadku tutaj mniejszych elementów i cały sposób malowania też został dobrze zrobiony. Ładnie są tutaj niektóre elementy sformowane, fajnie to wygląda, jest, jest dobrze, mi się podoba. Idziemy wyżej. Idąc wyżej mamy kolejną e, część naszej broni, też elementy są spasowane tutaj na dość e, wysokim poziomie. Tył tutaj, jeżeli chodzi o ten ubiór, to też to jest ok, tu mamy sztywne elementy, wszystko pomalowane, żadnych tutaj niedoróbek na chwilę obecną nie widzę. Cały górny korpus, te elementy ładnie są tutaj pomalowane, jak i ze sobą poskładane. Fajnie to oddaje klimat gry. Tył prezentuje się w ten sposób. No, tutaj te łączenie widać i z tej strony też, tak więc te elementy były doczepiane osobno i to troszeczkę razi w oczy, ale z przodu tego nie widać zbytnio, tylko ten tył, ale z tyłu na figurkę w sumie patrzeć nie będziemy. Tak to się prezentuje. Możecie sobie ocenić, czy Wam się to podoba, czy nie, bo jak wiem, każdy ma inne gusta. No jeden z najważniejszych elementów, czyli góra naszej postaci i cała tutaj głowa. Tak jest e, zrobiona ładnie, naprawdę ładnie ta e, twarz, głowa, te wszelkie elementy zostały zrobione, odwzorowane, jak i spasowane. Nie ma ta <laughs> figurka ani postać żadnego dziwnego zeza. Tutaj jest bardzo dobrze. Z tej strony tak to wygląda. I od tyłu prezentuje się w ten sposób. I kolejny bok wygląda tak. Naprawdę malowanie jest super, jak na ręcznie malowaną figurkę. Jest duża, potężna. Jest chyba potężniejsza od żołnierza z Overwatcha i naprawdę chyba to jest jedna z takich potężniejszych i masywniejszych figurek. No pomijając tutaj Wiedźmina, no i te asasyny większe, ale to ona dołącza właśnie do grona tych oto masywniejszych. No ale zobaczymy, czy jest cięższa niż The Last of Us dwa. Muszę potem sprawdzić, ile The Last of Us dwa ważyła, a teraz sobie sprawdzimy wymiary i wagę tej oto figurki. Pamiętajcie, że dokładne zdjęcia poszczególnych elementów są we wpisie na stronie, to Was serdecznie zapraszam i napiszcie mi w komentarzu, czy ta figurka Wam się podoba i które elementy tutaj są dobre, a które złe. I oto jest moja okurzona, brudna waga. Stawiamy naszego bohatera i mamy uuu, tysiąc trzysta pięćdziesiąt sześć gramów. No, prawie półtorej kilogramowa figurka. Jestem pozytywnie zaskoczony, bo w ręku, jak to trzymam, to tego nie poczułem. Czyli jeżeli diorama z, z Little Nightmares tamta za czterysta pięćdziesiąt złotych ma tysiąc kilo dwieście, no to też może być dość taka ciekawa, ale tutaj mamy tysiąc trzysta pięćdziesiąt pięć gramów, pięćdziesiąt sześć. No naprawdę waga dość ciekawa, masywna figureczka, tak jak Wam już wspomniałem. Co do wymiaru, to tutaj mamy troszkę bardziej pozytywną, e, lepszą informację, z jak ja tutaj patrzę, bo z Waszej perspektywy może to inaczej wyglądać, ale nawet figurka ma więcej niż te deklarowane trzydzieści centymetrów. Pokusiłbym się, że ma takie trzydzieści jeden, trzydzieści i pół centymetra, prawie trzydzieści jeden centymetrów, więc troszeczkę więcej niż tutaj nam deklarują na pudełku. To o wiele lepiej niż w niektórych przypadkach, gdzie jest pisane, że figurka trzysta centymetrowa, a ma po prostu dwadzieścia osiem centymetrów. Wydaje mi się, że to tyle, jeżeli chodzi o ten materiał. Tak jak wspomniałem, dokładne zdjęcie tej figurki są u mnie na stronie. Wy zostawcie łapkę w górę, subskrypcję oraz dzwoneczek, napiszcie komentarz do-, dotyczący tej oto figurki. Mam nadzieję, że Wam się ten unboxing podobał, a jeszcze raz serdecznie dziękuję, e, osobie, która mi przesłała tą oto figurkę. Naprawdę serdeczne, serdeczne dzięki. E, nie trzeba było, mi jest strasznie głupio, jak otrzymuję różnorodne paczki, bo czasami się zastanawiam, <laughs> czym ja sobie zasłużyłem. Jestem tylko takim tutaj małym twórcą internetowym, który po prostu spełnia swoje pasje i traktuje to wszystko jako hobby i naprawdę cieszę się, że mnie doceniacie, cieszę się, że mnie, e, oglądacie, subskrybujecie, piszecie do mnie, e, miłe słowa, że Wam się podoba to, co robię. Piszcie też, co byście chcieli zobaczyć w moim wykonaniu. To jest naprawdę super i nie przestawajcie komentować, bo to jest dla mnie najważniejsze. Komentujcie filmy, nie bójcie się komentować. Ja mogę, to odpowiadam. Czasami może być dłużej, jak jestem zarobiony w pracy, ale naprawdę odpowiadam na komentarze. Nie bójcie się, porozmawiajmy sobie. Ja jestem tutaj dla Was. Naprawdę wspieramy się tutaj razem. I jeszcze raz serdecznie dziękuję, że jesteście i mam nadzieję, że materiał się Wam podobał. A ja już kończę moje gadanie, bo już idę w bardzo odległe tematy od tej figurki. Tak więc wielkie dzięki jeszcze raz. Trzymajcie się. Cześć!